Fragment męki Pańskiej według świętego Mateusza. Ci zaś, którzy przechodzili obok, przeklinali go, potrząsali głowami, mówiąc: Ej ty, który burzysz przybytek i w trzech dniach go odbudowujesz, zejdź z krzyża i wybaw samego siebie. Podobnie arcykapłani wraz z uczonymi w piśmie drwili między sobą i mówili: Innych wybawiał, siebie nie może wybawić. Mesjasz, król Izraela, niechże teraz zejdzie z krzyża, żebyśmy widzieli i uwierzyli. Lżyli go także ci, którzy byli z nim ukrzyżowani. A gdy nadeszła godzina szósta, mrok ogarnął całą ziemię aż do godziny dziewiątej. O godzinie dziewiątej Jezus zawołał donośnym głosem: Eloi, Eloi, lema sabachtani. To znaczy: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Niektórzy ze stojących obok, słysząc to, mówili: Patrz, woła Eliasza. Ktoś pobiegł i napełniwszy gąbkę octem, włożył na trzcinę i dawał mu pić, mówiąc: Poczekajcie, zobaczymy, czy przyjdzie Eliasz, żeby go zdjąć z krzyża. Lecz Jezus zawołał donośnym głosem i oddał ducha.
Dziś czytamy opis męki pańskiej. Opis, który opowiada, jak doszło do ukrzyżowania i dlaczego. Chciałabym się skupić dziś na jednym elemencie tego opisu, na krzyżu. Dla nas współczesnych opis ukrzyżowania nie jest tak straszny i przerażający, jak dla współczesnych Jezusowi. Przyzwyczajeni jesteśmy do brutalnych obrazów, do informacji o tragicznych śmierciach, porwaniach, morderstwach. Nie jesteśmy w stanie sobie uświadomić, czym była śmierć na krzyżu dla współczesnych Jezusowi. To wielogodzinne, a często nawet kilkudniowe konanie w okropnych męczarniach na krzyżu, w skwarze słonecznym, bez możliwości poruszania się. To niewyobrażalna śmierć w okropnych mękach. Może właśnie dziś jest moment, by zadać sobie pytanie, czym dla mnie jest krzyż Jezusa.
Czy jest tylko ozdobą, którą noszę, zawieszoną w uchu czy na złotym łańcuchu? A może okropnym ciężarem, który tak mnie przytłacza, że nie jestem w stanie o tym mówić? A może jakimś symbolem, znakiem, który kiedyś się wydarzył, ale dziś jest inny świat, inne realia i ten znak już nie pasuje do naszego świata. Czym dla mnie jest krzyż Jezusa? Przyznaniem się do Jezusa Chrystusa i Jego miłości do mnie? Przyjęciem i zgodą na to, co trudne, ale zawsze w łączności z Jezusem? Współcierpieniem, to znaczy zagłębieniem się w męce Jezusa i próbę wejścia w Jego mękę i Jego doświadczenie cierpienia, by lepiej zrozumieć swoje? Czym dla mnie jest krzyż Jezusa? Pytanie aktualne na każdy dzień roku, ale dziś tak mocno wybrzmiewa. Pytanie, które nie ma jednoznacznej i niezmiennej odpowiedzi. Ta odpowiedź jest zmienna, zgodnie z naszym życiem i doświadczeniami. Jednak ważne, aby także z Jezusem. A więc, czym dla mnie jest krzyż Jezusa?